Ja nie wiem, czy ja to chcę robić. Dobra, weź się w garść, kobieto. Weź się w garść. Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy robić vloga. Nie wiem jak wy, ja tęskniłam za tym formatem, więc się bardzo cieszę. A dzisiaj sobie będziemy robić tak trochę na spontanie, trochę nie, bo, bo już myślałam o tym, ale nie myślałam o tym, żeby robić to dzisiaj, a tak mi naszło, więc dzisiaj sobie zepniemy włosy. I w sensie zrobię to sama, bo strasznie mi wypadają, więc jakbym poszła do fryzjera, to chyba było, chyba bym się bała, że mnie obetnie na łyso. <laughs> No, nie przedłużając. Lecimy. Dobra. Ja to będę robić do lustra. Ja mam już trochę brudne włosy, ale i tak chyba lepiej ścinać przed myciem niż po, tak myślę. Ale to, to jest, to jest serio na spontanie. Ja nie wiem, jak wyjdzie, najwyżej będę tego... Najwyżej będę tego żałować. Tak, dotąd... Tak, Bartek nie zabija. <laughs> Ja nie wiem, czy ja to chcę robić. <laughs> Oh my god. Dobra, weź się w garść, kobieto. Weź się w garść. Dobra. Dobra. Zrobiłam to. Teraz, teraz żeby nie było krzywo. O nie. O nie! Jest krzywo. Dobra. Chwila, chwila prawdy, słuchajcie. Chwila prawdy. A! Zepnę! Jest! Zepnę to. Tak krótkich włosów już dawno nie miałam. Bardzo dawno. Podoba mi się w sumie, tylko nie wiem, jak to wygląda z tyłu. Tu jest chyba taki lekki kitut. A! Miałeś przecież włosy, nie paznokieć. Dobra. Teraz serio chcę umyć te włosy i zobaczyć, jak to wygląda po myciu. Może faktycznie będzie im lżej i będzie... Yy, pokażę się z przodu na siema. <laughs> yy, nie wiem, nie wiem, to wygląda tak śmiesznie. O. Chyba, chyba to powinnam jeszcze... Czekajcie. Teraz chyba jest okej. Okay. Nie jestem pewna. Niczego nigdy nie jestem pewna, jeśli chodzi o ścinanie włosów. Um, no. To chyba tyle. Chyba, chyba jest mi rok. Ale no, teraz idę się mm, myć. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało po myciu. Także widzimy się za chwilę.
Hej, tak wyglądam. Nie wiem, jak jest z tyłu. Może o... Yy, jak jest z tyłu? <laughs> Yy, jak dla mnie już spoko. Wyszłam jak z salonu fryzjerskiego, czyli nie do końca wyglądam tak, jak się spodziewałam. Ale jest spoko, podoba mi się. Ym, znowu zapomniałam ubrać okulary. Może to po prostu zrobię od razu. Możecie mi napisać w komentarzu, czy wam się podoba. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie już za tydzień. Także siemka.